Dzień dobry, dzień dobry moi mili. Witam Was na moim kanale ZaGroszTalentu. Cieszę się, że mam możliwość kolejny raz nagrywać fajny program. Mam nadzieję, że spodoba Wam się dzisiejszy odcinek, ponieważ dzisiejszy odcinek będzie o tym, jak sobie zupgrade'ować okładkę swojego dziennika artystycznego. Ja kupiłam ostatnio w sklepie z używaną odzieżą książkę. Książka jest o jakichś kobietach w ciąży, ale ma bardzo fajne, grube kartki i świetną okładkę i jest w ogóle na sprężynce, tutaj tak się otwiera. I po prostu ją kupiłam za 20 koron, czyli jakieś, nie wiem, tam 7-8 zł. Nie ma za dużo kartek, ona nie będzie na rok, wiadomo, ale na kilka miesięcy, na kilka tygodni mi starczy. I pomyślałam sobie właśnie, że zupgrade'uję okładkę, żeby wyglądała fajnie i już po prostu przygotowałam sobie, czyli pomalowałam gesso, żeby tutaj się dobrze trzymał klej. I jak pamiętacie, odcinek, który ma najwięcej widzów, czyli ponad 950 obejrzeń, mówił o tym, żeby nie wyrzucać papieru pakowego czy gazetek reklamowych świątecznych, no bo to się nam po prostu przyda. Jak pamiętacie, ja robiłam właśnie fajne kartki, no i znowu sobie zrobiłam więcej fajnych kartek. A oto właśnie, jak widzicie, tego typu, czyli tutaj jest jakaś modelka, tutaj dodałam właśnie jeszcze wzory. Czyli ja nie wyrzucam, tak jak Wam pokazywałam, to nie była ściema tylko dla oglądalności, <laughs> tylko ja po prostu rzeczywiście robię takie wzory z szablonów na gazetkach i dzięki temu później sobie używam tego. No i dzisiaj też postanowiłam zrobić tego typu rozwiązanie, natomiast w troszkę innej wersji, ponieważ jest to karton, więc przygotowałam sobie na czarnym tle, no bo to ma być okładka, tak, przygotowałam sobie na czarnym tle szablony w kolorze złotym, być może użyję jeszcze ten miedziowy, może jakiegoś niebieskiego, ale bardziej zależało mi na jakimś takim pomyśle, który w głowie mam, tak, żeby go zrealizować. No i będę go dzisiaj realizować. Myślę, że nie będę przedłużać, zastanawiam się tylko w zasadzie, jak zacząć, tak, bo pomysł jest, <laughs> gorzej z realizacją, jak to się mówi, ale myślę, że zacznę od tych takich prostokątów. I teraz tak, zastanawiam się, czy robić równo, czy może zrobić jakąś falę. Pokaż, jak tutaj na szeroko. Na szerokość idealnie, wcześniej tego nie zmierzyłam. No to zrobię falę tutaj, o. Pewnie później będę miała gigantyczny problem Żeby to zapełnić z drugiej strony, no ale najwyżej zamaluję czarną farbą. O. Także super. Jakiś taki upgrade będzie mi milej po prostu sięgać później po taki dziennik. Bo przyjemnie będzie popatrzeć nawet przez chwilkę na okładkę. A jak już popatrzę na okładkę, no to będzie milej działać. O. No i pierwsze. Co może? No to może dam później rzeczywiście bąble, ale w tym kolorze. Jak to na szerokość? No w miarę ok. Te bąble. No wiecie, to jest jakiś pomysł, nie? Mówię, mniej więcej wiem, co chcę uzyskać, ale czy uda mi się zrealizować ten mój pomysł w 100%, to nie mam najmniejszego, powiem Wam, pojęcia. No po prostu mam pomysł, tak? Pokaż to. Czy to będzie dobrze wyglądało? No nie wiem właśnie, czy to mi się podoba. To zrobię tak, że powycinam te paski może najpierw, zanim będę je przyklejać. Góra jest ok, bo góra taka wydaje mi się, że spoko. Czy samo złoto dać? Po prostu się tak zastanawiam. Może rzeczywiście samo złoto. Ale mam jeszcze taki fajny niebieski. O. Też ciekawie wygląda. To są jakieś gwiazdy. To co by tutaj zrobić? No już tą falkę wycięłam, bo może mogłam rzeczywiście zostawić równo. No ale mogę, przecież mogę to nakleić, nie?
Tak mi się podoba. No to kleję w taki sposób łatwy. No i ponieważ okazało się, że niektóre kartki mam węższe niż okładka mojej książki, no to pomyślałam sobie, że wezmę czarną farbę i najzwyczajniej w świecie po prostu pomaluję dodatkowo tą okładkę czarną farbą. No to do dzieła. Nie wiem, jak bardzo dobrze mi to wyjdzie. No ale i tak tu będę kładła, naklejała, tak? Więc tylko chodzi mi o to, żeby zrobić jednak jakąś bazę pod spód. Tak więc zamaluję to po prostu. Tak jak widzicie, po prostu czasami pomysł jakiś jest, no ale trzeba go upgrade'ować, nie? I jak widzicie, nie mam wcześniej przetestowanych tych rozwiązań, tylko po prostu robię je tutaj na bieżąco, no, żeby to jakoś według mnie dobrze wyglądało, według jakiegoś mojego zamysłu. Nie wiem, czy tą falkę zostawię, czy ją zakleję jeszcze za chwilę którymś z tych papierków. To jeszcze zaraz zobaczę. No i ja sobie pocięłam, że tak powiem, te kartki na takie węższe paski, także zaraz będę je wymyśleć i układać. Na razie muszę poczekać, aż wyschnie mi ta okładka to czarne. No i okładka mi wyschła. W związku z tym przystępuję do kolejnego elementu. Jeszcze nie wiem którego. Tak sobie właśnie myślę, że może dam jakieś coś zupełnie innego. No może kółka. Tak, tutaj też jak widzicie coś kombinowałam, ale bardzo mi zależało na tym, żeby było na czarnym tle. Więc po prostu użyłam tego papieru. Teraz lepiej widać, jak dużo kleju nakładam. Kleju trzeba dużo, bo to jest jednak kartonik, tutaj ten papier. Więc muszę tego kleju troszkę więcej nałożyć. O.
Super moim zdaniem to wygląda. No wiadomo, że nie zupgrade'ujemy tak książki do matematyki, tak, ale pamiętnik <clears throat> moim zdaniem jak najbardziej można. Tutaj mam jakiś taki, jeszcze mam taki mocniejszy kartonik tutaj, czarny. No może rzeczywiście te cyferki tutaj dam. No więc jak widzicie, ja nie wyrzucam różnych rzeczy łącznie z jakimiś opakowaniami. No to się po prostu uważam może przydać, tak, do moich prac plastycznych. Jak nie teraz, to później. Rzeczywiście któregoś razu nakręcę odcinek, żeby Wam pokazać, jak wygląda w ogóle moja pracownia, która jest tak naprawdę w naszym salonie. <laughs> Moja rodzina podchodzi bardzo, jak to się mówi, <laughs> nawet nie umiem znaleźć słowa, ale generalnie jakby nie ma nic przeciwko temu, żeby część naszego salonu jest po prostu wykorzystana na moją pracownię. Traktują to po prostu jako moje hobby i jakby jest to okej, że mam tutaj w salonie, w części domu, mieszkania wspólnej swoją pracownię. Także mam od nich takie wsparcie. Cieszę się z tego bardzo. Dzięki temu mogę pracować. Pokażę Wam właśnie może w kolejnym odcinku. Pokażę Wam właśnie, jak wygląda moja pracownia, gdzie przechowuję różne rzeczy. <clears throat> Oj, to jest właśnie to krótsze. To może też to przetnę po prostu na pół i będzie węższe. I też dokleję z boku. Dzisiaj w Szwecji mamy minus 14 stopni, odczuwalna minus 21, także zimno. <laughs> Zima jakby dalej nas tutaj wspiera <laughs> w byciu zimnym. <laughs> Także No jest przyjemnie, jest przyjemnie. Zastanawiam się, jak dzisiaj na swój codzienny spacer wyjdę po prostu, bo czuję takie zniechęcenie na samą myśl o tej temperaturze. No, może jednak się zmobilizuję. Mój mąż jest taką osobą, która się nie daje takiej pogodzie. Trudno, mówi, idziemy. Wczoraj też oglądaliśmy ciekawy program na YouTube z Alaski, gdzie po prostu jeden pan zabrał swojego małego, na oko 5-letniego synka i poszedł nocować pod namiotem w temperaturze minus 51 stopni. <laughs> Także to też jest mega. Takie... Nam ciężko się zmobilizować, wyjść na spacer, a on poszedł nocować i to z dzieciakiem, więc był świetnie przygotowany, to nie było takie na hura. No niemniej jednak takie dla nas trochę takie szokujące, więc siedzieliśmy z otwartą buzią i było takie wow. <laughs> Także mega, mega, mega. No, może jednak dodam tego niebieskiego paska też. Ten niebieski pasek chyba by było bardziej po polsku, przepraszam. Niech coś się tutaj jeszcze dzieje. No chyba, że mi się nie będzie podobało. Może dotnę jeszcze kawałek tego niebieskiego. No to mamy już ostatnie. To dam te bąble. Oczywiście teraz powiem krótko w sumie, jak przygotowałam dodatkowo te kartki, tak? Czyli to jest pasta strukturalna złota, od razu przygotowana. To jest taka pasta z Lidla, słuchajcie, z tych najtańszych. Pamiętacie, ja mówiłam w niejednym odcinku, że ja po prostu do tych odcinków, do takiej luźnej, codziennej swojej pracy nie wykorzystuję drogich farb, drogich producentów i tak dalej, tylko po prostu kupuję takie najtańsze z Lidla.
czy z tanich sklepów papierniczych i po prostu nimi się bawię, tak? Bo to jest dla mnie zabawa, to nie jest na sprzedaż, tak? Tylko po prostu do nakręcenia odcinka, do dekoracji okładki. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się spodobał. Moim zdaniem wyszło przepięknie. Jeżeli zrobicie swoje, to nie zapomnijcie się podzielić. Nie wiem, czy na YouTube można wrzucać zdjęcia, ale na pewno na moim profilu na Facebooku. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.